Zabieram Was dziś na zlot pojazdów militarnych do Darłowa, czyli tak naprawdę jedną z najstarszych imprez zrzeszających pasjonatów ciężkiego sprzętu w terenie.
U Mariana jesteśmy zawsze i to jest nasz must have! Zobacz, to są nasi przyjaciele, nasza rodzina.
Jak miałem trzy lata, to pierwszy raz byłem.
Ten jest szczególny dwudziestopięciolecie.
Ja jakby nie patrzeć, jeździmy tutaj od piętnastu lat do Darłowa i w tym roku również się wybraliśmy.
Są naprawdę fajne samochody, Dużo, dużo gąsienic, dużo upalania, zmoty, wszystko.
Dużo gąsienic. Co wy tu dzisiaj działacie w ogóle?
A my mamy przejażdżkę.
My udajemy kaczki.
Na sucho, ale może być.
A chciałem, a chciałem troszkę młodsze.
Na tegoroczny zlot pojazdów militarnych do Darłowa wybrałem się tym oto gazem sześćdziesiąt sześć. I tak, jest to mój nowy zakup. Jest to mój zakup, do którego doszło dzięki współpracy z marką Tech dwa tysiące, z którą wpadliśmy na pomysł fajnego wspólnego projektu zrobienia bardzo ciekawej ciężarówki terenowej, takiej, której chyba jeszcze nikt w tej części Europy nie robił. Dzisiaj tak naprawdę na zlocie jakoś bardzo nie chcę nim hardkorowo upalać, hardkorowo go testować, bo jestem prawie sześćset kilometrów od domu, a mam tego gaza tak naprawdę powiedzmy od dwóch tygodni. Eee, jeszcze go nie do końca ogarniam, jeszcze go w ogóle nie przeserwisowałem. Na razie tylko dojechałem nim na kołach na zlot i po prostu chciałbym na kołach nim wrócić. Konkretów dowiecie się później, na razie jest to taka mała ciekawostka, także więcej ciekawych rzeczy i w ogóle ciekawych pomysłów, które zrealizujemy z tym gazem, dowiecie się w przyszłości. Jedziemy właśnie Uralem wyciągać klejonego X T R-a, czyli w sumie zmotę do ekstremu, która wkleiła się w błocie. Na takich zlotach terenowa zmota to wcale nie jest najdzielniejszy terenowo sprzęt. Sandał!
Mamy tutaj silnik M pięćdziesiąt siedem w serii dwieście osiemnaście koni. Mamy to zmodowane na trzysta koni. Sprzęgnięte to jest z skrzynią biegów osiem H P na sterowaniu od Turbolamika. Mosty Patrol.
To jest zdecydowanie fajna zabawka. Bardzo fajna zabaweczka X T R-ek. Taka adekwatna do terenu, po jakim jeździmy.
Stoi na kołach trzydzieści osiem i pół cala, Mud Trepador. Mamy tutaj zawias prosto z Ameryki. Ściągaliśmy tutaj Foxa dwa i pół cala razy czternaście. No i te zawieszenie tutaj robi naprawdę ogromną robotę.
Jeździmy właśnie Mancatem, czyli Mancat jeden. To jest taka ciężarówka, która jest zupełnie inna niż każda inna ciężarówka, bo Mancat jest na sprężynach, a nie na resorach, ani poduszkach, przez co on płynie nad terenem i żadnym pojazdem terenowym nie jedzie się w taki sposób jak tym, że on po prostu jedzie ponad terenem i tego prawie nie czuć. Tutaj są naprawdę srogie wyjeby, a jest super stabilnie. Ciekawostka o tym pojeździe, on oprócz zwykłej tarczy sprzęgła ma dalej hydrokinetyka, który pozwala na każdym biegu się zatrzymać i ruszyć bez używania sprzęgła. E I tak naprawdę to jest taka jazda, jakby jechać trochę półautomatem dzięki temu, że ten hydrokinetyk pozwala na uślizg.
My tego terenu nie znamy tak naprawdę, ani możliwości tego samochodu w błocie, bo jeszcze nie było okazji w błocie nim pojeździć. Już testowaliśmy go na górkach, w Bornym, na poligonie, na piasku, petarda. A w błocie jeszcze go nie znamy, dopiero go poznajemy.
Nie może się poddawać.
Nie no, każdy pojazd da się zakopać i jak zakopiesz takiego Mancata, to najlepszy jest taki pojazd gąsienicowy. Nie musi być to jakiś duży czołg. Wystarczy takie M T L B, e, taki transporter gąsienicowy, który zaraz wyciągnie tego Mancata. Jednak zabawa w terenie na zlotach pojazdów militarnych ma w sobie klimat, który jest nie do podrobienia.
To jest M T L B, rosyjski wóz z silnikiem Kraza czternaście litrów V osiem o mocy dwieście czterdzieści koni i daje radę, daje radę, to, to co będzie widać na filmikach, że po prostu jest, jest taka zabawa tym, że coś pięknego. W ciężkim terenie chyba sprawdzają się najlepiej. A w jakim terenie uważać? Myślę, że w żadnym.
Udało ci się już go zakopać, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie, ani razu.
Pojazd, który tutaj stoi, to jest mega ciekawostka, bo to jest tak zwany Trabant Kübelwagen, czyli pojazd wojskowy na bazie Trabanta. To nie jest żaden ulep, to jest pojazd, który służył w głównej mierze do patrolowania muru berlińskiego. Ale nie chciałbym mieć.
Teraz ten Trabant jest warty dwadzieścia tysięcy złotych. Tego Trabanta żeśmy znaleźli na Mazurach.
Mhm.
To jest osiemdziesiąty dziewiąty rok, czyli rok przed rozbiciem muru berlińskiego.
Okej. Bo te Trabanty tylko patrolowały mur berliński, czy coś jeszcze robiły w wojsku niemieckim?
Nie... Słuchaj, ich wyprodukowano trzy i pół tysiąca sztuk.
Okej.
Słuchaj, jest stara zasada, jeśli chodzi o samochody terenowe. Albo jeżeli coś zostało stworzone do pracy w terenie, to należy to katować, albo jeżeli się udało to przechować tyle lat, to trzeba postawić na dywanik, żeby następne pokolenie mogło to obejrzeć.
Mhm. Że, że istnieje.
Nigdy nikt nie, nie powie ci, która z tych teorii jest waż-, ważniejsza.
Ja akurat lubię jeździć, ale, ale faktycznie, żeby cały czas auto utrzymać w takim samym stanie, to jest ogromny nakład pieniędzy.
No, rozumiem. Bardzo. To jest y, czapka pieniędzy.
No. Jak widzicie, pojazd gąsienicowy też się da zakopać, dlatego najlepiej gąsienicę mieć w dwupaku. Jedno M T L B wklejone, drugie M T L B już stoi, czeka z pomocą, także fajne zabawki. Jednak jak się wklei dziesięć ton w terenie, to czymś lekkim się tego nie wyciągnie. Tirfor i trapy też nie dadzą rady.
Tego się nie spodziewałem, że wyciąganie gąsienicy będzie aż tak skomplikowane, bo okazuje się, że drugie M T L B nie daje rady wyciągnąć pierwszego wklejonego M T L B. Na szczęście mamy dwa M T L B i w razie co jeszcze nadjechał tutaj P T S. P T S waży trochę więcej, także może się uda. Naprawdę to wszystko brzmi mega absurdalnie, bo to są kilkunastotonowe sprzęty gąsienicowe, które szarpią się stalowymi linami w terenie. Wow, naprawdę zabawa taka męska.
Cześć, przyjechaliśmy Starem sześćset sześćdziesiąt z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, jak dobrze pamiętam. Silnik oryginał benzyna, sto pięć koni, yy, napęd sześć sześć, blokady dwóch tylnych mostów i to w zasadzie tyle.
Jestem w ogromnym szoku, jak ta pszczółka sobie radzi w terenie, bo to jest Star sześćset sześćdziesiąt, klasyczna pszczółka z silnikiem benzynowym, ale bardzo zdrowa pszczółka. Ona ryczy strasznie głośno i brzmi trochę jak diesel, jak diesel z B W P, tylko dlatego, że ma po prostu przelotowy wydech. Ale tak poza tym jest to naprawdę seryjny Star i no niesamowicie to jedzie, nie spodziewałem się, że aż tak będzie to robiło w terenie. A teraz powiedz szczerze, co to jest za silnik, bo nikt ci nie uwierzy, że to jest oryginał.
Nie no, silnik to sześciolitrowy komunist, nie? <laughs> Nie no, oczywiście śmiejemy się, naprawdę, to jest oryginalna benzyna i na przelotowym wdechu to tak chodzi. Powiem ci szczerze, że nie ma tutaj terenu, który by mnie zaskoczył. Oczywiście no nie mówimy o jakimś topieniu, żeby mi się przez drzwi wlewała woda, bo nie jest do tego ten stary, ten sprzęt. Nie chciałem po prostu tego tak robić, nie? Dlaczego? Nie wiem, myślę, że ta benzyna ma bardzo dobre przełożenia do, do swojego momentu obrotowego, bo naprawdę jest to tak zgrane, że trójka i obojętnie jaka góra, gaz w podłogę i to idzie. I to, to naprawdę nie słabnie. Jeżdżę na co dzień ciężarówką i powiem szczerze, że te nowe ciężarówki to pod górę są cieniutkie, a to naprawdę, to dajesz gaz i to idzie.
Miałem styczność z bardzo wieloma pojazdami gąsienicowymi i te wszystkie takie postradzieckie są takie mega brutalne, wszystko manualnie, wszystko chamsko, wszystko ciężko.
No, wsiadasz do pojazdu zachodniego i miękkie wykończenia na ścianach, automatyczna skrzynia biegów, często kierownica zamiast dwóch drążków. Tak naprawdę te pojazdy nawet z podobnego okresu e, historycznego, to te zachodnie są dużo bardziej cywilizowane i takie przyjemniejsze w obsłudze dla, dla załogi po prostu. A te radzieckie naprawdę tak biją zimną szmatą po twarzy.
Ten pojazd za nami to jest e, Trojan, wersja A P C, czyli Armored Personnel Carrier F V cztery trzy dwa, silnik Rolls-Royce'a K sześćdziesiąt, multifuel, czyli na każde paliwo. Jest to pojazd armii brytyjskiej, sześćdziesiąty szósty rok, troszeczkę odrestaurowany. Także fajna maszyna, niekoniecznie w ciężki teren, ale do zabawy się nadaje. Ciekawostką w tych pojazdach jest to, że ma nakładki gumowe, co pozwala legalnie przejeżdżać przez nawierzchnie asfaltowe, nie uszkadzając ich. Skrzynia automatyczna. Każdy, kto potrafi jeździć samochodem czy jakim innym pojazdem skrzynią automatyczną, to wie, na czym to polega. Jest to sześćdziesiąty szósty rok, jak wspomniałem wcześniej. Jest tu dużo więcej miejsca i automatycznie wiadomo, jest tu bardziej wygodnie. No co za tym idzie, no można sobie z tego całkiem fajny kącik zrobić, że tak powiem. Jest gdzie odpocząć i, i spokojnie wypić kawę, jak, jak się ma, nie? Nie chciałem być zawsze wyciągany z błota, więc padło na gąsienicę, że będę teraz ja mógł wyciągać, nie? Chociaż powiem, że się zdarzyło, że mnie wyciągano tak samo, mimo to, że to gąsienica, ale tak to wygląda.
Pasja wzięła się od ojca, który rozpoczął tą całą historię. E, zaczęliśmy to, ja zacząłem to od małego dziecka, w sumie wychowany na tym sprzęcie wojskowym. O, jeszcze nie umiałem dobrze chodzić, a wozili mnie właśnie w takich sprzętach gąsienicowych i większych.
To jest Sauer, austriacki transporter opancerzony Sauer S P Z A jeden, model G jeden, czyli szybki pojazd rozpoznawczy. Mamy kierownicę, która jest naprawdę jednym paluszkiem możemy kręcić sobie lewo, prawo i pojazd naprawdę na milimetry może sobie zaparkować. I automat. Bo tu może wsiąść naprawdę każdy, kto jeździł zwykłą osobówką i jeździł automatem. Wsiądzie, pojedzie tym.
Jak widać po sytuacji za mną, nie ma pojazdu nie do zakopania, bo tutaj piękna Scania cztery na cztery, taka klasyczna wojskowa, siedzi. No i gąsienica, która waży tam raptem, nie wiem, dwanaście ton, nie jest w stanie jej wyciągnąć. Także jest trochę walki w tym terenie. Patrzenie na tą zabawę z boku, jak te olbrzymy po prostu grzązną w tym terenie i ile to trzeba siły i energii, żeby wyciągnąć je za pomocą innego pojazdu. Naprawdę idą ciarki po ciele, jak się na to patrzy, ale takie jest podniecenia. To jest ciężarówka mojego kolegi. Za każdym razem jak się widzimy, tylko proszę, żeby dało mi się przejechać. Bo Mankat jest takim moim trochę niespełnionym marzeniem. Tak bardzo podoba mi się ta, ta ciężarówka, że mogę nawet o niej rozmawiać w trakcie gradu. Gradu, który właśnie pada w kamerę. Man... Na pewno nic nie słyszycie, więc ogramy to, jak przestanie wiać. On ma stały napęd na cztery koła, posiada blokadę międzyosiową oraz blokadę tylnego mostu i nie posiada reduktora. Właśnie dlatego, że ta przekładnia hydrokinetyczna daje mu tyle momentu obrotowego i ta, ta możliwość uślizgu na jedynce, że tak naprawdę reduktor nie jest potrzebny.
Trochę może brakuje czasem przedniej blokady, ewentualnie opon jodełkowych w tym egzemplarzu, ale marzy mi się kiedyś taki Mankat. Niestety jest to droga zabawka i przy okazji dość sporo paląca, bo on tak czterdzieści pięćdziesiąt litrów ropy to spali na sto kilometrów. Dlatego na razie nie jestem sobie w stanie pozwolić na, na taką bestię. Całą zaletą Mankata jest to, że siedzimy przed osią, za plecami mamy silnik. Silnik jest nisko, kabina też jest nisko, więc to jest ciężarówka, która jak jedzie w teren, jedzie w las, to nie jest za dużo gabarytowo. To, że siedzimy przed osią, jest takie trochę przerażające na początku w terenie, bo mamy bardzo duże wychyły górne, boczne, ale fan z jazdy jest ogromny. Właśnie muszę napisać do właściciela tej pięknej ciężarówki, że wkleiłem Mankata, że potrzebujemy pojazd gąsienicowy. Takie M T L B jak przyjedzie, to będzie ok, bo siedzimy. Jak wkleisz się jeżdżąc samemu, to bez kolegi jest przerypane. Chyba że masz bardzo mocną wyciągarkę i rośnie bardzo, bardzo grube drzewo. A tak to realnie to potrzebujesz mieć kolegę z inną ciężarówką, albo najlepiej z gąsienicą jakąś, bo czasami jedną ciężarówką nie, nie wyciągniesz wklejonej ciężarówki. To już jest zabawa, wiesz, zabawkami po kilkanaście ton. Także, no tak, ja tutaj właśnie siedzę i nic nie robię, bo nic nie jestem w stanie zrobić. Dopóki nie przyjadą tutaj znajomi transporterem gąsienicowym M T L B, to możemy sobie co najwyżej popatrzeć na tego mana, bo jest naprawdę ładnym sprzętem. Włożył teraz. Już, siedzi.
Ma w ogóle szansę to przejść?
Myślę, że jak najbardziej.
To weryfikujemy.
Tutaj za mną prawdziwa bestia prosto z Czechosłowacji, Tatra osiemset piętnaście. Tatra osiemset piętnaście w wersji ciągnika balastowego. Czym jest ciągnik balastowy? Jest to pojazd do ściągania ciężkiej przyczepy, który ma balast. To tutaj to jest beton, który służy do tego, żeby dociążyć tą taterkę. Z tyłu mamy Przyczepę, tak zwaną podczołgową. Dzisiaj ta Tatra przywiozła tutaj gąsienicową amfibię P T S.
Cześć, Kuba, miło Cię zobaczyć, poznać na żywo.
Patryk, cześć. Chciałbym, żebyś poopowiadał o tej konstrukcji, bo widzę, że Star dwa cztery cztery z postawionym kempingiem to jest całkiem fajna na zloty zabawka i niedroga pewnie.
No, niedroga, a przede wszystkim uniwersalna, no bo mało tego, to jest samochód wywrotka.
To jest wywrotka?
Tak.
Czyli samemu zrzucasz ten kemping?
W pierwszej, w pierwszej wersji tak było.
Skąd się bierze pasja do starego złomu i starych ciężarówek?
I tu musielibyśmy usiąść, dlatego że dwadzieścia pięć lat temu znalazłem się na tym zlocie, gdzie z Łodzi przyjechałem na kipie pod plandeką dużego gaza i tak to się wszystko zaczęło. Mam w domu dwa gaziki, motor z koszem, a czym, że tak powiem, człowiek starszy, tym te pojazdy się robią większe, tak?
Mhm.
To z automatu bywa. Miałem gazika, którego dostałem na szesnaste urodziny, to był silnik Żuka, on się psuł, ja całą zawodówkę skrobałem ramę, spawałem, wsadziłem silnik od Łaza, od Wołgi, ciągle nie mogłem sobie z nim dać rady, tak jak ty mówisz o, o swoim starze, nie?
No był pechowy.
I w końcu mówię tak, ja kocham ten samochód, chcę jeździć nim, no to co mi zostaje? Zrobić tak, żeby był samochód bezpieczny, hamował, żeby był niezawodny.
Czyli postawić budę gaza na Japonii.
Dokładnie.
Fajnie zobaczyć na zlocie moje stare auto, czyli siedem cztery cztery, który nadal żyje. Szymon go dość mocno przeserwisował i w końcu trafił w takie ręce, które wiedziały, jak go porządnie wyleczyć.
Jak przyjechałem tutaj z tymi naklejkami niezaklejonymi, to wszyscy mnie mylili z tobą i chcieli wywiadów, jakichś rozmów, autografów, więc powiedziałem nie, trzeba to zakleić, żeby wszyscy wiedzieli, że właściciel się zmienił i kto inny już tym jeździ, kto inny tym operuje i, i tyle.
siedem cztery cztery żyje.
Żyje i ma się bardzo dobrze, dojechało tutaj trzysta kilometrów. E, udało się ostatecznie wczoraj zdjąć tą klątwę waszą e, i potwierdzić to, że Star uzyskał status e, bezawaryjnego.
Będą ci się lżej drzwi otwierały! Jak będziesz szarpał.
No dawaj! Dawaj, kita!
Macierz mówił! Macierz mówił!
Czekaj, bo zasłaniam.
Nie wierzę!
Pojechał!
No a jak? No musi! Łaz da radę!
Co jest dopiero maszyna?
Niech się tak?
ustaw
Ale co, odwrotnie? Nie, tak, tak jak jedziesz, tak jak jedziesz, na zaciąg odpalamy.
Ale na zaciąg Na zaciąg odpalisz go, on dwójkę wrzuci i tylko klach raz przerzuci i go odpali.
Diabeł, tylko jechać do przodu.
Nie, już nie namawiajcie mnie.
No dawaj, diabeł!
Mosty pogubię zaraz. Nie pogubisz, jak nie będziesz szarpał.
No. Nie, jak już to mosty pojadą przodem, Buda zostanie.
Aha, no dobra.
Ciągnikowe włącz!
Ale, ale przydałoby się też napęd załączyć.
Tą do tyłu, a tamtą do przodu. Tą do tyłu, tamtą do przodu.
Na jedno koło miałeś teraz napęd.
Na jedno?
Tak, prawy tył tylko robił.
Jest? To jest zapięte? No. No to rusz.
Zapięte, no. Będzie dobrze.
Tak.
Jedno koło, nie masz przodu. Nie masz przodu w ogóle.
Nic?
Nic, zero.
Zorganizowanie zlotu pojazdów militarnych nad samym Morzem Bałtyckim. Zachód słońca, morze w tle, P T S, Honker, U A Z, Iltis, Gaz sześćdziesiąt dziewięć, G-klasa, Kras. Wow, aż ciarki idą po rękach.